9 minut po godzinie 16. Uwielbiam takie momenty, kiedy 2 godziny przed całym spotkaniem wszystko się wywraca do góry nogami i okazuje się, że jest solidarność aktorsko-gwiazdorska w <laughs> środowisku. Dzisiaj miał być pan Borys Lankosz, przyjść opowiedzieć o swoim nowym telewizyjnym, musicalowym projekcie. No okazało się, że utknął gdzieś na montażu. I proszę, mogłam zostać godzinę zajawiać własną osobowością was, drodzy słuchacze, a przyszła przepiękna kobieta, cudowna aktorka, znalazła czas i to kosztem swojej rodziny powiedziała, wpadam na chwilę, żeby zastąpić Borysa, czyli takie, że Kamilla Baar, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Bardzo ci dziękuję, bardzo pani dziękuję za to przyjście, za znalezienie czasu, no i za to, że zechce nam pani uchylić rąbka tajemnicy dotyczącego tego musicalu, ale nie tylko, okej? Porozmawiamy o wszystkim.
Dobra, rozmawiajmy o wszystkim, ale przede wszystkim na ty.
Zapraszam. Ula.
<laughs> Kama.
Bardzo się cieszę. Dobra, powiedz mi, bo ja tak przeanalizowałam to, co się ostatnio wydarzyło w twoim życiu zawodowym. Parę nagród dostałaś i tak sprawdziłam, za co te nagrody i w jakim odstępie czasowym i sobie tak pomyślałam, że no nie, muszę o to zapytać. No bo tak, jeżeli odbiera się Wiktora w kategorii odkrycie telewizyjne w 2013 roku i to jest mniej więcej 11 lat po ukończeniu szkoły teatralnej, kiedy no już nieraz na tym ekranie telewizyjnym byłaś i jednocześnie rok wcześniej Złotą Kaczkę dla najlepszej aktorki polskich filmów sensacyjnych za film, w którym wystąpiłaś w 2004 roku i to był twój debiut filmowy. To jest tak, to albo jest to, można potraktować to jako nowe rozdanie, bo oto jesteś odkryciem telewizyjnym, albo takim pięknym podsumowaniem. Najlepsza aktorka polskich filmów sensacyjnych. Jak ty do tego podchodzisz?
No ja byłam nie mniej zszokowana niż ty pewnie, kiedy zorientowałaś się, że te nagrody są w takich, powiedzmy, dziwnych zdarzeniach, usytuowane w takich dziwnych momentach. No ale myślę, że w związku z tym, że każda nagroda jest jakimś takim momentem, kiedy czujemy się docenieni i widziani, no to ja się po prostu bardzo cieszyłam. I z jednej, i z drugiej. I w związku z tym, że Vinci uwielbiam i mimo tego, że w nim gram, nie nudzi mi się ten film, myślę, że jest bardzo dobry, bardzo śmieszny, świetnie zagrany, świetnie napisany. To jestem bardzo szczęśliwa, że akurat mnie tutaj widzowie wybrali, bo to było głosowanie, zdaje się takie plebiscyt.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o tego Wiktora, no to
Poczułaś się jak debiutantka.
<laughs> no tak, coś w tym jest.
Czyli możemy potraktować to jako nowe rozdanie, jednak będę drążyć tę przeszłość.
<laughs>
Powiedz mi, jak mija ponad dekada od opuszczenia murów uczelni, to pewnie zdarzyło ci się pomyśleć, co się udało albo czego ci się nie udało zrobić, co jeszcze byś bardzo, bardzo chciała.
Mhm.
Jak przez ten czas od momentu studiów zmieniło się twoje podejście do aktorskiej profesji? Jakieś wyobrażenie się zmieniło?
Wiesz co, to się chyba w ogóle cały czas zmienia. Naprawdę.
Mhm.
Właściwie Dużo, dużo, dużo się zmieniło w ogóle, kiedy się dostałam do szkoły teatralnej w Warszawie, ponieważ ja w związku z tym, że całe swoje liceum mieszkałam w Tychach, byłam tak zakochana w Teatrze Krakowskim, w Starym Teatrze, w Teatrze Włodzimierza Krzyżanowskiej, w Janie Nowickim, w Jerzym Bińczyckim, w Annie Polony, w tych aktorach, którzy grali wielką polską klasykę, ale często widzianą oczami Jarockiego albo Grzegorzewskiego.
Mhm.
Ale tak najogólniej jakby to powiedzieć, ja byłam zawsze taka <laughs> bardzo natchniona, taka, ten teatr był mi bardzo bliski.
Mhm.
Kraków z takim swoim właśnie duchem, z tą atmosferą, tak, to coś, co w Polsce w sumie w bardzo niewielu miejscach ciągle jest zachowane i żywe, tam na pewno jest żywe, a już na pewno w Teatrze Modrzejewskiej, która w ogóle była też moją taką wielką inspiracją, znałam, czytałam jej listy całe, znałam jej życiorys, film z Jandą, to już w ogóle od dzieciństwa.
Artystycznym, tak.
No więc tam była jakby taka cała, ten taki teatralny świat, który był powiedzmy z perspektywy tej bardzo młodej dziewczyny, którą byłam, która gdzieś sobie tak wytworzyła obraz jakiegoś miejsca niezwykle podniosłego, takiego właśnie nieosiągalnego niemalże. Jak się dostałam do Warszawy, do szkoły teatralnej, to zetknęłam się, Warszawa w ogóle jest bardzo szybkim miastem, prawda?
Mhm.
Ona jest miastem, w którym ta refleksja owszem jest bardzo mocna, ale powiedzmy ten rytm i taka też tamte czasy, to, że nagle zaczęły być kręcone filmy, seriale, jakaś taka duża ilość, zaczęło w ogóle istnieć takie właśnie życie gwiazd, czy były otwarte castingi i tak dalej.
Mhm.
To spowodowało, że już wtedy to moje podejście do zawodu się zmieniło i zorientowałam się, że raczej Heleną Modrzejewską to już nie ma szans, żebym była, bo ludzie się po prostu zmienili. Może ten Kraków zresztą ma taką substancję, że zachowuje coś, co jest nie do końca z nurtem dzisiejszości, co zresztą bardzo, bardzo lubię. Ale tak naprawdę, tak jak mówię, no to podejście do zawodu zmienia mi się cały czas, ale ja chyba nie robię w ogóle takich bilansów, bo ja w ogóle jestem kobietą, która wiecznie o czymś marzy.
Mhm. Mhm.
Więc mam mnóstwo marzeń zawodowych, marzą mi się spotkania z reżyserami, z aktorami, z operatorami, ale z drugiej strony też mając 34 lata i to już trwa od jakiegoś czasu, jestem gdzieś tak zatracona w codzienności, w rzeczywistości, w takiej teraźniejszości.
Mhm.
Także nie wiem.
Tak, każdy dzień właściwie przynosi jakiś nowy wariant tego mojego świata.
Teraz podsumowując tę część rozmowy, bardziej jest, znaczy więcej jest plusów twojego wyboru zawodowego, czy jednak pojawiają się gdzieś na tej kartce, dobrze, że wybrałam aktorstwo, jakieś minusy pojawiają się, czy nie?
Aha.
Czy starasz się w ogóle o tym nie myśleć, żeby ci to nie podcinało skrzydeł?
Bywa różnie, jednak wszystko zależy od dnia, od sytuacji, od powodzenia lub jego braku, od tego, czy udaje mi się spotykać ludzi z którymi mamy taki wspólny flow i po prostu wiele rzeczy załatwiamy bez słów i jesteśmy szczęśliwi, czy po prostu jest to trudna praca. <clears throat> Ale tak naprawdę, wiesz co, <laughs> nie wiem, może mogłabym nawet robić coś innego, ale, znaczy uprawiać jakiś inny zawód, ale aktorstwo jest... Ja chyba potrzebuję kontaktu z ludźmi.
Mhm.
Jednak inne zawody artystyczne, bo na pewno jakbym coś robiła, byłby to zawód artystyczny, może poza byciem wokalistką. To tak naprawdę zawód aktorki daje mi szansę ciągłego spotykania ludzi i jakby ciągłej tej wymiany, tych spotkań, no to jest...
I odbierania od nich energii. Dobrze, to teraz pozwolisz, że zrobimy kropkę. Za chwilę wracamy do rozmowy. Gdyby ktoś jeszcze nie rozpoznał, do kogo należy ten fenomenalny głos, Kamilla Baar jest z nami.
Dzień dobry. <laughs> Tak mi się wydaje.
Kamilla Baar z nami niezmiennie. Proszę mi powiedzieć, jakie masz plany na dalsze popołudnie? Sobotnie, piękne, słoneczne?
Z rodziną spędzę ten czas.
Bez podawania adresów, żeby tłumy nie poszły, ale z rodziną. Powiedz mi, z czym ci się kojarzy popularność? Jakimś kolorem, jakąś rzeczą, sytuacją?
Nie, wiesz co? Mnie się popularność kojarzy z jakimś autorytetem.
O!
To znaczy ja w ogóle przez to, że zawsze bardzo dużo czytałam i zawsze książki były dla mnie takim oknem na no właściwie no wszystko. To wydawało mi się, że tak, to trzeba być kimś, żeby być popularnym. Trzeba mieć coś ważnego do powiedzenia.
No to myślę, że dzisiejsze czasy mocno zweryfikowały twoje wyobrażenie o tym.
No tak, dzisiaj, no tak.
Jak... No bo tak, oprócz grania w teatrze, oprócz grania w filmach, występujesz w serialu telewizyjnym. Umówmy się, jednym z najpopularniejszych w ogólnopolskiej dostępnej publicznej telewizji jak najbardziej. Momentalnie to się zmienia, kiedy się zagra w takim serialu, że na ulicy staje się od razu osobą zauważalną, rozpoznawalną.
To się na pewno bardzo zmieniło, co nie znaczy, że wcześniej nie miałam takich znaków od swoich licznych fanów, których bardzo pozdrawiam, <laughs> jeżeli są tutaj z nami dzisiaj.
Mhm.
Ale tak, no oczywiście. Przecież to jest serial nadawany raz w tygodniu, który jest właściwie taką <laughs> tradycją od pokoleń w Polsce, można powiedzieć, bo już kolejne pokolenie, nie wiem ile lat, ale ja wiem, jacy ludzie mnie rozpoznają, z jakimi ja gadam, rozmawiam, spotykam się, kto ogląda Na dobre.
Mhm. Ile to już lat? Ponad 10, 15?
I to są po prostu absolutnie ludzie od, nie wiem, po 50-60 lat, poprzez dziewczyny, które mają lat 10-11 i są tak samo wkręcone w to, co robimy.
To jest miłe. Na razie z tymi wszystkimi oznakami popularności, z którymi się spotykasz.
Wiesz co, dla mnie to jest bardzo miłe, bo ja tak naprawdę jestem tym zaskoczona, bo tego akurat nie mogłam przewidzieć, ale nikt mnie nie myli z Hanną Goldberg.
A, czyli u ciebie nie ma, nie wołają, że pani doktor, pani doktor, pani pomoże.
Nie, nie ma, nie. Nie, nigdy mi się to nie zdarzyło.
Mhm.
I zawsze wiedzą, że jestem Kamilą i jakoś zawsze tak miło też, no zawsze nie mogę generalizować, ale bardzo często tak jest, że jeżeli już ktoś lubi mnie, polubi mnie, czy to, co robię, to co stoi za moim takim zawodowym wizerunkiem, szuka dalej, idzie do teatru, czy ogląda to, co robię poza serialem i wtedy te kręgi się tak rozszerzają. Ja akurat to swoją popularność traktuję odpowiedzialnie, oczywiście bez przesady, to nie jest coś, co traktuję jako misję, broń Boże, już takie czasy raczej chyba nigdy nie wrócą i na szczęście, bo każdy jest totalna wolność, wybieramy, żyjemy tak jak chcemy, nikt nam nie ma po prostu ogólno przyjętych zasad, my jesteśmy takim swoim jakimś kodeksem, mi się wydaje.
Mhm.
Ale ja osobiście <clears throat> mam taką potrzebę, żeby dzielić się w tym, co ważne, a nie tym, co nieważne.
A proszę powiedz mi, jak to jest, no bo tak się zastanawiałam, aktorka z bogatym dorobkiem teatralnym, czyli z takim pracowaniem na żywym organizmie każdego wieczora przed publicznością, idzie do pracy do serialu, który jest emitowany raz w tygodniu, więc nie jest to masowa produkcja 5 odcinków czy 6 odcinków na tydzień, no ale jakby na to nie spojrzeć, jest to serial, jest to jakaś niezamknięta całość, w której się bierze udział.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Czego się aktorka z twoim doświadczeniem jest w stanie nauczyć na planie serialu? Jest w ogóle coś takiego, czy ty już wiesz po prostu wszystko, poszłaś tam zagrać i wszyscy mówią wow. Czy jest coś, czego dowiedziałaś się o zawodzie?
Wiesz co, ja się każdego dnia na planie czegoś uczę, tak naprawdę, bo ja staram się być czujna i staram się być ciekawa tego, co robię. Czyli nawet jak przychodziłam grać do Na Dobre, a zrobiłam to dlatego, że no bardzo chciałam grać i w pewnym momencie w życiu się takie... Wcześniej może byłam bardziej radykalna, że raczej głównie tylko teatr i kino, seriale nie, odmawiałam sporo, miałam jakiś taki swój...
A często się zgłaszali?
Tak, bo ten rynek jest jednak niezwykle rozbudzony w Polsce i wydaje mi się, że aktorzy, którzy są w miarę okej, mają są chciani.
Mhm.
Ale właśnie już jak poszłam do tego serialu, to sobie myślę, kurczę, nauczę się czegoś zupełnie nowego. No i tak się stało, ale miałam też tak naprawdę dużo szczęścia, bo gram bardzo ciekawą postać.
Mhm.
I oczywiście chciałabym, żeby tego było więcej, żeby tam było w ogóle więcej tych Hany, nie wiem, w takim wariancie, jaki bardzo mi odpowiada, czyli jej kontrowersyjnych wyborów, pewnego rodzaju bezkompromisowości lekarskiej, może takiej właśnie jakiejś intuicji rozbudzonej, lubię ją, kiedy jest wyrazista. <clears throat> Ale wiesz co, tak naprawdę to są takie trochę dwa różne zawody.
A nie musiałaś na przykład nauczyć się szybkości, że w teatrze budowanie roli, praca nad rolą trwa pewnie z 3-4 miesiące.
No tak. Mhm.
Tutaj dostajesz tekst i co więcej, nie jesteś w stanie stworzyć sobie portretu Aha.
Znaczy nie daje to poczucia bezpieczeństwa, prawda? Takiego, jakie daje panowanie nad materiałem w teatrze, to na pewno. Ale to jest właśnie najciekawsze. Może ja po prostu doszłam w swoim życiu do takiego momentu, że chciałam zrobić coś, co będzie takim fanem i taką jazdą, po prostu, że nie będę wiedziała, co z tego wyniknie.
Mhm.
Zresztą ja nie zaczynałam od dużej roli, tylko od bardzo małej i tak naprawdę to wszystko gdzieś tam ewoluowało. Tak, ale to jest fajna sprawa. Ogólnie fajna.
Słuchacze, którzy nie oglądają nas na przykład w internecie, nie widzą, że moja rozmówczyni, mówiąc o tym, ma rozjaśnione, błyszczące oczy, znaczy się kręci ją to, co <laughs> robi, ale za chwilę wracamy też do innych projektów Kamili Baar, która jest dzisiaj naszym gościem i za chwilę będzie musiała lecieć, bo jeszcze cała masa wyzwań, tym razem już całkiem przyjemnych przed nią dziś.
Tak, to prawda. Będzie miejsce.
Będzie, no ja właśnie mówię, ty teraz to byś nie miał szans, bo wszystko jest tam zajęte, ale za parę lat, jak będziesz chciał komentować mecze, to może, nie wiem, może będą robić jakiś nabór, spróbuj. No ale nie rozmawiamy o sporcie, porozmawiajmy o muzyce.
No tak.
Słuchasz dużo muzyki?
Mhm.
A jak ci się podobał koncert Dixex na Torwarze?
A wiesz, że byłam, tak? Spotkałyśmy się tam, tylko się nie znałyśmy. Wiesz co?
Powiem ci, że spotkałyśmy się i nawet, zdaje się, zostałyśmy sobie przedstawione, ponieważ byłaś z moim kolegą. <laughs> Nieważne, pytam, jak się podobało.
Czekaj, ja może nie miałam szkieł.
Może, ja byłam...
Wiesz co? Na Openerze był dużo lepszy.
Mhm.
Prawda? To znaczy ja w ogóle nie przepadam za koncertami na Torwarze.
No dla mnie ta hala po tym koncercie się skończyła.
Jest. No, jest coś takiego. Potem jeszcze była Lana Del Rey, która była dobra.
Byłaś?
Była dobra, byłam.
Byłaś? Bo ja już na Lanie nie byłam, przestraszyli mnie kibice, którzy w tym samym czasie na Legię jechali.
Byłam. A, faktycznie tak było. Była taka ekstatyczna okolica Torwarowa, gdzie się mieszali ludzie z amerykańskimi flagami i tak, i kibice, to prawda, było gorąco.
Mhm. Tak.
Ale wiesz co? No ale, no tak, szału nie było z tym The XX.
Mhm. I tak trochę jak na sali gimnastycznej, nie?
No.
A inne objawienia muzyczne tegoroczne? Udało ci się gdzieś być jeszcze na jakimś festiwalu, coś zobaczyć?
Byłam na Openerze.
I co na Openerze?
No i akurat Nie był to jakiś najmocniejszy opener, chociaż w tym roku nie udało mi się być na całym, a najbardziej lubię te momenty, kiedy jestem na całym, bo wtedy faktycznie taką...
Mhm. Masz pewien przekrój, możesz powiedzieć.
Tak, ale wtedy mam taką też wolność, że mogę sobie wybrać, zaplanować, pójść tam, rozkoszować się tym. Właściwie wpadłam na 2 dni, wyjechałam, więc było niewiele zespołów i chyba najbardziej jednak, oprócz tego, że był Devendra Banhart, którego uwielbiam i to było dla mnie bardzo fajne, że mogłam go zobaczyć na żywo, to jednak Hej.
Mhm. Absolutna klasa. Sama w sobie.
Boże, no po prostu. To było tak genialne. No Nosowska, która jest właściwie chyba tak jak Feniks. Ona ciągle się odnawia. Jestem fanką tej ostatniej płyty bardzo, ale mówię tak jak Feniks w sensie, że ona jest dla mnie takim trochę dowodem na jakąś nieśmiertelność materii, że ona ciągle stwarza coś na najwyższym poziomie. Jest no niezastąpiona, jest po prostu jak cały czas coraz bardziej precyzyjna, coraz bardziej dotkliwa, a jednocześnie coraz bardziej się tym bawi i ma z tego taką jakąś niesamowitą...
Mhm.
Tak, no tak. To wiesz co, to Hej było dla mnie świetne.
No to przerobiliśmy w takim razie.
Bardzo. A dla ciebie? A ty byłaś? Nie?
Ja w tym roku na Openerze nie byłam, ponieważ ja jestem bardziej elektroniczna, a tam w tym roku dominowały gitary.
A, to ty na ta...
No tak widać, Tauron spędzam w pracy.
A teraz jest Tauron, ty...
Jest tak, jesteśmy razem, no i Moderat tam występuje, ciepło, ciepło myślę o wszystkich artystach.
A, okej.
No jest to chyba jedna z pierwszych nowych muzyk, na którą nie pojechałam. Ale za to mogę się spotkać z tobą, więc wyszło na plus.
No właśnie, tak.
I to jest najważniejsze. Dobra, to skoro już przerobiliśmy temat muzyczny, to teraz przejdźmy do musicalu i proszę w imieniu Borysa Lankosza powiedzieć, nad czym wy żeście tam pracowali i co udziergali. Droga pani rzecznik.
Droga pani, tak, droga pani dziennikarz, chciałam powiedzieć, że to właściwie jest tak pamiętnik pani Hanki, czyli powieść, która została zaadaptowana na dialogi i piosenki Wacławskiego, które śpiewamy w ilości chyba 15 czy 16.
Mhm. Mhm.
Jest nam dużo więcej w obsadzie, ale piosenek jest chyba 15, które
I obsada robi mega wrażenie.
robi wrażenie. Będzie to płyta cała. No i co ja mam powiedzieć na temat tego projektu? No przede wszystkim sama jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko wyjdzie, jak to będzie wyglądało.
W dwóch częściach w telewizji to zobaczymy, prawda?
A widzisz, no to ja tego nie wiedziałam.
Tak podobno, może nie doczytałam.
Okej.
W każdym razie w dwóch częściach widowisko musicalowe, telewizyjne, wyreżyserowane przez Borysa Lankosza.
Mhm.
Tego w Polsce chyba jeszcze nie było.
Tak.
Przynajmniej nie na taką skalę.
Mhm.
Oprócz Kamili Baar, także Joanna Kulik, także Magdalena Cielecka, Danuta Stenka, Grzegorz Małecki.
Tak.
No i wielu, wielu innych.
Tak, tak, tak.
A jaka jest twoja postać i czym się tam parasz w tym spektaklu? Bo to jest intryga kryminalna, gdzieś się tam przewija.
Tam jest intryga kryminalna. Ja gram Halszkę, czyli przyjaciółkę Hanki, którą gra Joasia Kulik, która dzięki, powiedzmy tak, dzięki naszej przyjaźni i mojemu romansowi, ponieważ Halszka ma wybitnie romansowy charakter i o tym jest też piosenka, którą tam śpiewam, czyli Miłość u wód, którą bardzo lubię. Halszka zapoznaje Hankę z Tonorem. No i to właściwie jest takie posunięcie, które powoduje, że rujnuje się pewien domek z kart, a warto wspomnieć, że opowiadamy o świecie w
Mhm. Przededniem wojny niemalże.
przededniu wojny niemalże. Czyli jest to taki ostatni lot tak motyla i później to wszystko się tam właściwie tak kończy. Ten świat w ogóle znika, już nigdy, nigdy, nigdy nie wraca. No a Borys, przez to, że w niezwykle estetycznej aranżacji z wybitnymi kostiumami Magdy Biedrzyckiej, bo to akurat mogę powiedzieć, bo widziałam koleżanki i kolegów i to wygląda zjawiskowo,
Mhm.
odtworzył, czy może, nie wiem, rozbudził w nas, wszyscy rozbudziliśmy w sobie taką ogromną ochotę przywrócić ten świat, którego po prostu już nie ma, ten świat polskiej inteligencji, ludzi, którzy bawili się z totalną, totalną jakąś taką, z gestem, z wolnością, z miłością do siebie, do tego, gdzie żyją, jacy są. No i tak jakoś, nie wiem. <laughs>
No niedługo już to zobaczymy, ponieważ premiera planowana jest, z tego co pamiętam, na wrzesień, czyli tuż po rozpoczęciu roku szkolnego będziemy mogli zasiąść przed telewizorami i pocieszyć się tym, że lato odchodzi.
Tak. Tak.
Jakie jeszcze plany na nadchodzący sezon? Czy już możesz coś powiedzieć, czy wolałabyś na razie pomilczeć, a potem spotkać się jeszcze raz i powiedzieć, tak, teraz już mogę?
Nigdy nie mogę powiedzieć, że się spotkam jeszcze raz, bo jednak tutaj widzisz, ile komplikacji musi się wykonać, <laughs> żebym tutaj już siadła.
Po prostu może...
No chyba, że jakiś kolega nie będzie mógł, no to i będę tak.
I wtedy Kamila, proszę cię, pomóż.
<laughs> Jako ostateczny, tak. Tylko jesteś dla nas ostatnią szansą. Wiesz co? Planuję pracę w Teatrze moim Narodowym nad nową sztuką, gdzie będę grała z dyrektorem moim, Janem Englertem, między innymi.
Mhm.
No i będę też grała w nowej komedii Piotrka Wereśniaka. No i to wiem na pewno. Ale generalnie jestem bardzo stęskniona za teatrem.
Aha, a za resztę trzy.
Bardzo.
No myślę, że widzowie też są stęsknieni za tobą w wersji teatralnej.
Tak, bardzo, bardzo, żebym chciała tak.
Tym bardziej, że to chyba bardzo wierne grono fanów.
Mhm.
To, które chodzi do teatru, żeby spotkać się ze swoim aktorem, aktorką. U nas gościła Kamilla Baar. Zobacz, 35, jesteś wolna.
Jesteś aniołem.
<laughs> Pięknie dziękuję.
Dzięki. <laughs> Dzięki, dzięki. Pozdrawiam bardzo.